Siema widzowie, z tej strony Jurek, dzisiaj gramy z hakerem. Co jest? On ma skina, którego nie ma w grze w ogóle. C nie, jaki fart, jaki fart, on by umarł, on by umarł. E, gramy do czterech. Zostawiacie łapki w górę i subskrypcję, bo naprawdę ja się staram w tych odcinkach z moim kolegą. Niestety mój kolega dzisiaj nie może grać. Ja. Ale dzisiaj ja z- gram z jakimś hakerem, więc zostawcie łapki w górę, bo naprawdę, co jest? Bo naprawdę stara, staram się w tych odcinkach. I widzowie, gramy do czterech, gramy do czterech. I zobaczymy, kto to wygra, kto to wygra, kto to wygra, kto to wygra. Ale go blokuje, ale go bl- Nie pikło. Ale dostał super punch! Jeszcze to przeżył. Nie! Ale dostał super puncha. I, e, jak tym skinem się dobrze punchuje. Dobra, tutaj sobie przejdźmy na spokojnie. Jo, myślałem, że umrę. Dobra. Pięknie, piękny super punch. Znaczy w sumie kick. Super kick. No nie miałem emotki, widzowie. Nie. W ogóle powiedzieć wam, jak, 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 jak ja z tym z hakerem ten, e, jakby z nim gram, to było takie coś, że po prostu ja byłem na Stumblerze szeryfa i patrzę i jest, d- e, jest rozmowa dwa max, co nie? Że dwie osoby tylko tam mogą być i tam jest jakiś haker w niku, no to tam dołączam. I czyżby jeden... I tam dołączam do tej rozmowy, co nie? I tak dołączam i on się nie odzywa. Dodaje mnie do znajomych i pisze mi na prywatnych, że kurde, że chce ze mną zagrać w Stumble Guys. Że jest hakerem. No to dodałem go, znaczy dodaliśmy się i z- ja mu piszę kody teraz, co nie? No i zobaczymy, kto to wygra. I tak to wygląda. O! Tak! Co? Jak on się tam pojawił? Dobra, dobra. Och, tak blisko. E, Jezu, jak on tu skosił wszystko X D. No nie! Ale go zblokowałem trochę, bo nie doleciał. Oj, on umie dobrze superki chyba, tak mi się wydaje. Przynajmniej, o nie. O, nie gramy na bloki. Zobaczymy, czy będzie. Nie blokuje, dobrze. Bo ustaliłem z nim, że nie gram na bloki, ale chyba chciał mnie zablokować. Ale dobra. Co? Uff, jaki fart! Jaki fart! Widzieliście to? Jeszcze myślałem, że umieram. Robi save'a? Robi. Haker tutaj bez powstrzymania.
Oj, dostał. Chyba się teraz na mnie zrage'uje. O mój, ale dostałem. Dobra, odbijamy się. Ale fart, ja pier... Dobra, bez bloków. No. O, i musi robić klacza. Zobaczymy, czy zrobi. Aj, robi, robi. Dostał? E, tak! Tak! Utknął w bloku! Tak jest! Let's go! Lecimy do następnej rundy. Widzowie, jesteśmy w następnej, w następnej rundzie i chyba będziemy grać raczej do trzech. Do trzech będziemy grać, tak, do trzech. Postanowiliśmy przed chwilą z hakerem, że będziemy grać do trzech. O kurczaki. Jest jeden zero dla mnie, bo po prostu gry będą bardzo długie, a nie może być za długi odcineczek. Z do trzech. Jaki jump, ja pierniczę. Boom! W ogóle czasami... Ej, ej, robi... Nie zrobi jeszcze klacza. <laughs> Myślałem, że nie zrobi, nie? Chociaż na hakera, na, haka, na hakera tak nie przystaje, ale dostał, ale dostał. Na hakera tak nie przystaje nie robić klaczy, co nie, widzowie? Widzowie. E, ja byłem w powietrzu i go walnąłem. X D. Dobra. Dos- co jest? Nie, myślałem, że odpadnie przez to. Dostał! Jaki on ode mnie daje te? Dostaje te. Yo. Pierniczkiem się łatwo przechodzi kolce. Albo ja od niego. O mój Boże. Lecimy do następnej rundy. O Jezu, widzowie, trochę mi się ten nagranie spóźniło. Znaczy spóźniło po prostu, no mniejsza, ale już jesteśmy w gierce. Jest jeden jeden. Ale dostał! Kurde, jak dostał. Jak widzicie, fajny skinek, fajne kroczki. Jaki on dostaje ode mnie? Gdzie jest ten golden banan, który... Aha, on wyleciał chyba za mapę. E, chciałem tak od boczku walnąć, ale dobra. Coś nie pykło. Nie! O, jaki fart. Dobra, czyli trzeba... To jest czysty skill, widzowie. W sumie to nie jest fart, to jest czysty skill. Więc tak. Dostał. Tylko szkoda, że bez... Ole go! Jak go przesunąłem! Widzieliście to i tak? O, i haker się zdenerwuje. Za chwilkę chyba. E, to było ewidentne zhakowanie całej gry, nie? Widzieliście, co on zrobił? E, Jezu, ja nie... Co ja zrobiłem? Ja pier... Co ja zrobiłem? Lecimy do następnej. Widzowie, jest dwa jeden, z tego, z tego co wiem. Tak mi się kojarzy, kurczę. Nie. Dobra, dwa jeden jest dla niego. Chyba, czy jeden. Nie wiem, widzowie, w następnej rundzie wam powiem, bo on mi napisze. Ale teraz już nie będę patrzeć. Zobaczcie, on mi napisze. Ej, jeżeli jest dwa jeden, to zatańczę jakąś emotkę.
A nie jest jeden, a, a jeżeli jest jeden jeden, to zatańczę emotkę. Jeżeli jest jeden jeden, to zatańczę emotkę. Aha, nie ma, czy jest dwa jeden? Dla, jeżeli jest dwa jeden dla ciebie, to zatańczę emotkę. Co? Ty wygrywasz? Aha. Nie no, ja już myślałem, że przez tą emotkę odpadniesz X D. Ale nie, no chłopie, ja z tobą przegrywam. Bo on mnie słyszy, widzowie. Tak! Tak! Dostał! Proszę! Nie no, on jest zaspoco-, on jest zaspocony. No nie wierzę, jakiego on ma farta. On mnie w ogóle słyszy, tylko on po prostu nie ma mikrofonu. Jezus. A. No, robisz klaczem, byku. Uwaga, czy zrobi tutaj i potem teraz... Ahaha! Mamy to, widzowie, dwa do dwóch. Lecimy do następnej. Widzowie, finał. Jest dwa dwa i on założył innego skina. I, i, i tych kroków nie ma w grze. Co nie, tych kroków jeszcze nie ma w grze. Ale dobra. Sorry, że nie wiem, czy słyszycie, że coś jem, ale z... chciałem se żelki i myślałem, że zdążę tam zjeść trochę i... I musiałem zacząć odcinek, więc sorry, ale już skończyłem, więc... Finał, widzowie, dwa do dwóch. Kto wygra, ja czy haker? Proszę, obstawiajcie. I trzymajcie za mnie kciuki, oczywiście, nie że, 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 za żadnego hakera, bo haker to jest debil. <laughs> To jest w ogóle z Polski haker. Nie z innego kraju. Dobra. Dobra, ale on, że on się nie boi, że dostanie bana za kolorowy nick. Dobra, widzowie. Widzowie. Boom! E! Okej, coś na mnie, coś na mnie pykło. E, nie, jaki unik chłop zrobił. E! E! Nie! On to przeżył! Tak! I nie! Co? E, co to było? Nie, widzowie, on jest... Widzo-, widzieliście, co on zrobił? Widzieliście, co on zrobił, widzowie? Nie! Nie! Przegraliśmy z hakerem. Nie! Widzowie, niestety przegraliśmy z hakerem. Niestety tak bywa. Niestety, no kurczę, coś nie pykło. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i my kończymy odcinek. Nara!